W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż do czasów P R L u, aby przypomnieć sobie kultowe produkty, które wówczas były obiektem pożądania, a ich posiadanie wiązało się z prestiżem.
Nie przedłużając, zaczynajmy.
Rowery składaki, takie jak Jubilat czy Wigry trzy, były marzeniem wielu dzieci, które często dostawały je na Komunię Świętą. Pokazanie się na takim rowerze na podwórku było nie lada szpanem. Kompaktowe rozmiary ułatwiały przechowywanie i transport. Kto z Was próbował stuningować składaka, żeby wyglądał bardziej na wypasie? Jeansy typu dzwony były hitem mody w latach siedemdziesiątych, ale trudno było je zdobyć. Lewisy, Rifle i Wranglery można było kupić w Peweksie za dolary, co czyniło je symbolem statusu. Alternatywą były dżinsy z zakładów Odra w Szczecinie, szyte z tkaniny zwanej Arizoną.
Swoją drogą nazwa paradoks.
Unitra produkowała sprzęt, o którym marzyli wszyscy miłośnicy muzyki. Magnetofony, radia, słuchawki i zestawy audio. Może jakość nie dorównywała Soniaczom czy Grundikom, ale miały swój niepowtarzalny styl. Pamiętacie trzeszczenie muzyki z kaseciaka albo zawijanie taśmy, którą naprawiało się ołówkiem? TelewizorKineskopowy był prawdziwym luksusem. Modele takie jak Rubin, Neptun, Jowisz czy Wisła były marzeniem wielu. Telewizor kosztował kilka średnich pensji, a jego posiadanie wiązało się z prestiżem. Właściciele telewizorów podczas emisji programów czy wydarzeń sportowych często gościli u siebie całą rodzinę i sąsiadów. Zelmer to marka, której odkurzacze przypominały kształtem rakiety i były nie do zdarcia. Służyły nie tylko do sprzątania czy dmuchania materacy, ale w dzieciństwie często stawały się samolotami lub samochodami. Sprzątanie nimi było jak mała misja na księżyc.
Legenda głosiła, że sam Gagarin miał kilka Zelmerów w chacie.
Meblościanka była centralnym punktem każdego mieszkania w P R L u. Funkcjonalna, z półkami na książki, kryształy i telewizor, a czasem nawet z barkiem na alkohol. Ze względu na ograniczoną przestrzeń w mieszkaniach często służyła do podzielenia pokoju na dwa aneksy. Syfon do napojów to ikona P R L u. Tworzenie domowej wody gazowanej i charakterystyczny dźwięk gazowania to wspomnienia, które większość z nas pamięta z dzieciństwa.
Można rzec taki P R L-owski mocny gaz.
Zenit był jednym z najpopularniejszych aparatów tamtych czasów, a nawet według zachodnich standardów uchodził za solidny sprzęt. Dzięki wymiennym obiektywom i manualnym ustawieniom dawał fotografom ogromną twórczą swobodę. Robienie zdjęć na kliszy i ich wywoływanie w ciemni było prawdziwym rytuałem.
Frania to prawdziwa ikona. Prosta w konstrukcji, ale rewolucyjna dla życia domowego. Pralka wirnikowa, często z wyżymaczką, usprawniła pracę niejednej gospodyni. Popularność Frani była tak duża, że wszystkie pralki wirnikowe zaczęto nazywać jej imieniem. Zegarki Casio z Peweksu były symbolem postępu i luksusu. Futurystyczny wygląd oraz funkcje, takie jak stoper, budzik czy kalkulator, czyniły je wyjątkowymi na tle innych.
Dzisiaj królują dalej, ale raczej w lombardach.
Koszula flanelowa to klasyka P R L u. Wygodna, ciepła i modna. Każdy mężczyzna miał przynajmniej jedną. Co ciekawe, flanelowa koszula wróciła do łask i znów jest modna. Półtapczan to praktyczny mebel wielu mieszkań. W dzień pełnił funkcję kanapy, a w nocy zamieniał się w łóżko. Meble wielofunkcyjne były kluczowe w małych mieszkaniach, gdzie każdy centymetr przestrzeni miał znaczenie. P R L to nie tylko kartki na produkty, ale też wiele kultowych przedmiotów, które do dziś wywołują uśmiech na twarzach. Który z tych produktów był Twoim ulubionym? Daj znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie i pamiętaj o łapce w górę oraz subskrypcji mojego kanału.